Hej, dzisiaj chciałbym Wam pokazać proste, tanie, fajnie wykonane, całkiem sensownie brzmiące i dosyć niepozorne słuchawki, czyli realme Buds Air trzy w wersji Neo. I muszę Wam powiedzieć wprost, że zabierałem się za recenzję tych słuchawek jak przysłowiowy pies do jeża i nie byłem do końca przekonany, że realme będzie w stanie zaskoczyć nas czymś sensownym w tak niskiej półce cenowej. Byłem przekonany, że musi tkwić gdzieś tutaj jakiś haczyk. I powiem Wam wprost, że te słuchawki najbardziej skojarzyły mi się z propozycją Jabry, z propozycją Jabry Elite w wersji trzy i są to słuchawki, które, uwaga, docelowo są po prostu droższe od tego urządzenia. I oczywiście nie spodziewajmy się tego, że realme nagle za mniej niż dwieście złotych, albo jeżeli zdecydujemy się sprowadzić te słuchawki gdzieś z dalekowschodnich portali, to sporo, sporo taniej, że realme zaoferuje nam wyjątkową jakość dźwięku, bo ten dźwięk będzie zwyczajnie poprawny, ale będzie dosyć angażujący, dosyć przyjemny. I teraz opowiem Wam jeszcze jedną rzecz, bo to, że te słuchawki porównałem z Jabrą, nie jest przypadkowe. Dlaczego? O tym za chwilę. Jak widzicie, realme ma się czym wyróżniać i to czym wyróżniać to będzie przede wszystkim tutaj ta góra, którą widzicie. Ona jest taka lekko przezroczysta, mleczno-przezroczysta raczej bym powiedział. Ten plecak jest taki dosyć mleczny, ale na pewno sprawia, że po pierwsze fajnie nasze słuchawki wyglądają. E, Możemy zobaczyć, że są akurat włożone w środku, nie musimy gdzieś pąków szukać. E, To jest taki fajny, drobny detal, który sprawia, że to urządzenie no, troszeczkę odróżnia się od konkurencji, zwłaszcza tej konkurencji, która jest podobnie wyceniona, bo no, ze świecą szukać w tej półce cenowej urządzenia, jakie siliłoby się na większą czy mniejszą, ale jednak oryginalność. Za to w tym wypadku należy się realme zdecydowany plus. Poza tym mlecznym etui znajdziemy tutaj taką bardzo fajną, szarą obwódkę. Ona nadaje też całości takiego dodatkowego smaczku i mi się to bardzo podoba. Posłuchajcie teraz przez chwilę, jak to etui pracuje, jak ta klapka pracuje. Jak słychać, jest to takie dosyć sprężyste i całkiem sensowne mocowanie, które w zasadzie ono nie wydaje tutaj żadnych odgłosów, nie lata też na boki. No, mimo tej niższej półki cenowej mam wrażenie, że te słuchawki mogą sporo posłużyć. Same pąki natomiast nie są już tak oryginalne. Ja wyciągnę teraz jedną słuchawkę.
I teraz jak zobaczycie, jest to konstrukcja taka mocno kuco podobna. Jeżeli widzieliście recenzję tanich słuchawek na kanale, to widzieliście też tam zapewne słuchawki marki Kucy i te słuchawki wyglądają bardzo podobnie do tego, ale uwaga, ta kopułka jest tutaj w zasadzie bliźniacza do pewnego modelu Kucy, który za chwilę zobaczycie gdzieś tutaj w linku, podejrzewam, na górze. Natomiast ta nóżka wygląda już o niebo lepiej i wygląda nie tak tanio jak reszta słuchawki, bo została pokryta jakimś takim e, pseudo posrebrzanym, to oczywiście jest tworzywo sztuczne, jakiś plastik, tworzywem i wygląda to no, całkiem sensownie, całkiem fajnie. Miło na te słuchawki na pewno popatrzeć, ale nie chodzi tutaj też o samo patrzenie, bo uwaga, po włożeniu w ucho ten pasek, który tutaj widzicie, jest też bardzo przyjemny i taki intuicyjnie się z niego korzysta, a przede wszystkim obsługuje też regulację głośności. I to jest coś, co naprawdę w tym przedziale cenowym robi robotę, bo mamy tutaj standardowe pauzowanie, mamy tutaj przewijanie utworu do kolejnej piosenki. Nie ma niestety przycisku ani skrótu do wstecz, a ten gest taki przytrzymania wywołuje nam na jednej słuchawce zgłośnienie, na drugiej ściszenie tego, co słyszymy. Za regulację głośności zdecydowany plus, ale to nie jest ostatni plus, jaki tym pąkom gdzieś chciałbym przyznać, bo podoba mi się też to, że gumki, jakie znajdziemy w zestawie, pozwólcie, że ja teraz jedno tutaj zaprezentuję, one są sensowne, dosyć grube, mięsiste, takie przyjemne i nie sprawiają wrażenia, że korzystamy z czegoś, co jest z niższej półki cenowej. To mi się bardzo podoba. Co Wam chciałem jeszcze pokazać? Oczywiście będzie to aplikacja. W przypadku tego modelu realme postawiło na prostotę i ta prostota mnie tutaj absolutnie kupuje. Co my tu znajdziemy? Mamy tylko wizerunek naszych słuchawek, mamy trzy tryby pracy korektora, klasycznie podbicie basu, podbicie sopranu i oczywiście tryb zrównoważony. I powiem Wam wprost, że te słuchawki nadają się do słuchania głównie w trybie zrównoważonym, tryb jasny. No, to nie jest zupełnie to brzmienie, bo to jest coś w rodzaju jakiegoś takiego lekko kartonowego odgłosu, który gdzieś tam do nas do, dociera. Jest to absolutnie chybione. Natomiast podbicie basu, jak to podbicie basu, troszeczkę sprawia, że ta całość jest mniej czytelna. Podoba mi się za to to, co tutaj zobaczycie, ustawienia przycisków. Ja tutaj odpalę ustawienia przycisków. Zobaczcie, mamy bardzo szczegółową regulację i ta regulacja pozwala nam dostroić dwukrotne, trzykrotne i przytrzymanie palcem, trzykrotne, dwukrotne oczywiście tapnięcie i możemy dostroić na przykład w ten sposób pauzę, następny utwór, poprzedni, zwiększenie głośności, zmniejszenie czy odpalenie asystenta głosowego, a na koniec wyłączenie zupełnie sterowania gestami. To jest bardzo fajny dodatek, bardzo mi się podoba. Natomiast jest tutaj jeszcze coś takiego, co nazywa się tryb gry. I niestety za tryb gry ja wymierzyłbym solidną karę komuś, kto aplikację projektował, dlatego że każdorazowe przełączenie przełącznika tryb gry na włączony, wyłączony powoduje to, że słyszymy głośne pim I to głośne P I M jest zawsze tak samo głośne, nieważne czy słuchamy na minimalnej głośności, czy na maksymalnej. Ono jest zawsze tak głośne, że jest w stanie praktycznie pobudzić umarłego do życia. To jest zdecydowany minus. Kiedy pierwszy raz to odpaliłem, myślałem, że słuchawki się zepsuły, a ja stracę słuch. Nie podoba mi się to zupełnie, to jest nieprzemyślane. Tradycyjnie chciałbym Wam też pokazać, jak te słuchaweczki leżą w uchu. I muszę Wam powiedzieć, że mimo że ta kopułka jest tutaj dosyć spora, to one wchodzą dosyć głęboko do naszego ucha, do kanału ucha. I zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Słuchawka leży naprawdę mocno, naprawdę pewnie, ona nam z ucha nie wypadnie. Mnie się to strasznie podoba. I te materiały, które ja już sobie pozwolę wyciągnąć, które tutaj znajdziemy, one nie są może pierwszej jakości, ale na pewno nie powodują żadnych podrażnień, nie powodują uczucia gorąca. Ta słuchawka w uchu leży bardzo wygodnie, silikony też są sensowne i o dziwo, chociaż nie mamy tu A N C, oczywiście jest to takie pasywne tłumienie hałasu na zasadzie zatyczki do uszu. I teraz a propos zatyczki do uszu, ja bym chciałbym powiedzieć jeszcze jedną bardzo ważną kwestię, bo to urządzenie, w przeciwieństwie do przywołanej przeze mnie Jabry, no chociażby trójki, nie powoduje tego mocnego efektu korka. W związku z tym możemy ich e, używać dłużej bez zmęczenia. I to jest taka bardzo fajna cecha, e, która za tymi słuchawkami jednak e, no, rzutuje na plus i pokazuje, że e, ważniejsze od tego takiego solidnego, sportowego dopasowania może być dla wielu osób to, że my chcemy z tych słuchawek po prostu w większym komforcie korzystać dłużej. Mnie się to absolutnie podoba. Oczywiście chciałbym Wam powiedzieć, jak te słuchawki właściwie brzmią, bo jak dla mnie one brzmią całkiem nieźle i jak na kwotę poniżej dwustu złotych za tyle możemy kupić je w polskich sklepach, ewentualnie za kwotę bliższej stu dwudziestu do stu trzydziestu złotych, jeżeli zdecydujemy się kupić te słuchawki gdzieś z AliExpress i podobnych portali, to brzmienie jest jak najbardziej akceptowalne. Akceptowalne, ale nie zadowoli każdego, bo moim zdaniem brakuje tutaj troszeczkę takiego spójnego zestrojenia, spójnego wybrzmienia wszystkich instrumentów i mnie nie do końca się to podobało i nie sprawdzało się. To jest takie brzmienie, które nie sprawdzi się niestety w muzyce metalowej, które nie sprawdzi się w muzyce rockowej, bo okaże się, że my tutaj jesteśmy troszeczkę, poszczególne te instrumenty będą troszkę odklejone od siebie i do tego jeszcze dojdzie takie delikatne to szeleszczenie góry. Bas nie jest też zbyt jakiś taki dojmujący, zbyt potężny, więc to brzmienie może być troszeczkę zbyt takie jednolite, zbyt płaskie do muzyki rockowej, do muzyki metalowej i może tą muzykę mocno zubożyć. Po prostu może też pokazać słabość, no, nie do końca poprawnie zremasterowanych utworów, z którymi ostatnio gdzieś tam można się spotkać, tych utworów metalowych, zwłaszcza z lat osiemdziesiątych. Natomiast jeżeli chodzi o muzykę elektroniczną, jeżeli chodzi o muzykę bardziej energetyczną, bardziej żywą, taką, gdzie więcej stawiamy na emocje, gdzie więcej stawiamy na współcześnie brzmiący bas, no to okaże się, że słuchawki radzą sobie bardzo dobrze. I tak naprawdę ja próbowałem je testować na Polskim hip-hopie, na polskim rapie, gdzieś na muzyce mocniejszej elektronicznej, e, takiej rave'owej i one tutaj grają naprawdę tak żywiołowo, mocno, z takim przekazem szybkim i ten przekaz, e, on no, jest naprawdę satysfakcjonujący, tak jak mówię, zwłaszcza w tej kwocie. Więc jeżeli szukacie słuchawek, które poniżej dwustu złotych zaoferują Wam dobre, dobre podejście do rocka, do metalu, do muzyki gitarowej, do muzyki bardziej wymagającej, do klasyki, to nie będzie ten adres i ja bym ostrzegał przed tymi słuchawkami, bo one po prostu brakuje tutaj tego czegoś, co charakteryzuje wszystkie słuchawki z górnej półki cenowej. Brakuje tutaj e, takiej wyraźnej sygnatury brzmieniowej, brakuje naturalności, brakuje spójności tego dźwięku, brakuje szerokości tej sceny. To są rzeczy, które tutaj oczywiście w tej kwocie cenowej ja ich się po prostu nie jestem w stanie czepiać. Poza tym te słuchawki brzmią naprawdę sensownie. E, Jeżeli słuchacie gitar, przede wszystkim gitar, szukajcie troszeczkę gdzie indziej i tutaj bym się skłaniał raczej w stronę Jabry, o której wspominałem. Natomiast jeżeli słuchacie elektroniki, to jest jak najbardziej poprawny adres. Jak przystało na klasę cenową, zestaw nie będzie nas zbytnio rozpieszczał bogactwem, ale jest absolutnie wystarczający. Mamy tutaj dodatkowe dwie pary silikonowych nakładek, one są w różnych rozmiarach. Mamy tutaj w charakterystycznym kolorze, ja teraz wyjmę ten przewód ładujący, bo ten kolor jest typowy dla marki i kojarzy się z tym sympatycznym zwierzątkiem, który jest maskotką realme, czyli fajny żółty kabelek, trudno go będzie zgubić. Mamy tutaj też instrukcję użytkowania. Wyglądało sympatycznie, fajnie i można tutaj znaleźć przydatne wiadomości. Oczywiście znajdziemy tutaj opcję, jak kontrolować to urządzenie, jak e, zresetować i tak dalej. Tym, co mi się tutaj jeszcze podoba, chciałem Wam pokazać jeszcze raz to urządzonko, żebyście mogli rzucić okiem, zanim zdecydujecie się na przykład na ich wypróbowanie, na jego wypróbowanie. Chciałbym Wam powiedzieć jedno. Te słuchawki, jak na swoją kwotę cenową, oferują absolutny taki standard. Mamy tutaj obsługę S B C, mamy obsługę A A C, nie ma tutaj żadnego, żadnego A N C, nie ma żadnej redukcji hałasu otoczenia, natomiast są mikrofony z A N C i od razu powiem, że te mikrofony sprawdzają się całkiem sensownie ze słuchawek, naprawdę da się dobrze korzystać jako urządzenia, które nam zastąpi zestaw do y, rozmów y, za pośrednictwem słuchawki plus smartfon. Sprawdza się to bardzo w porządku i ja nie miałem zastrzeżeń co do tego, jak mnie słychać, jakiego słyszę, jest naprawdę ok, aczkolwiek na żadne y, magiczne działanie tego A N C tutaj bym też nie liczył. Y, ono ma w teorii wyciszyć szumy tła, natomiast wzmocnić nasz głos. W praktyce sprawdza się o tyle, o ile tak bym to nazwał. To chyba nie jest jeszcze ta półka cenowa, żeby gdzieś traktować to urządzenie jako no, kapitalne słuchawki do rozmów, ale jest naprawdę przyzwoicie, jest dobrze. Chciałbym Wam powiedzieć o pracy na baterii, bo słuchawki będą ładowały się etui do dwóch godzin, sam pąk do godziny. Natomiast czas pracy, rozmowa na jednym ładowaniu to maleństwo będzie nam pracowało przy rozmowie po Bluetooth do czterech godzin, do, przy słuchaniu muzyki do godzin siedmiu.
W praktyce u mnie ten czas był troszkę krótszy, ale mam wrażenie, że to zależy też od poziomu głośności, na jakim to było testowane. W moim wypadku solidne pięć godzin odsłuchu to jest naprawdę dobrze, a w międzyczasie też jakaś rozmowa telefoniczna się zdarzyła, więc być może to ten czas pracy gdzieś obniżyło. Natomiast znalazłem jedną rzecz i zastanawiam się, czy ona dotyczy tylko mojego egzemplarza. Mianowicie te słuchawki po odłożeniu gdzieś do plecaka czy do szuflady na tydzień na przykład potrafią się praktycznie rozładować, więc jeżeli nie będziecie ich używali przez dłuższy czas, kategorycznie przed y, zabraniem gdzieś ze sobą y, w jakąś podróż, czy nawet do kieszeni, do kurtki, żeby z nich korzystać, spróbujcie przynajmniej trochę podładować. Wtedy y, no, na pewno ten poziom tutaj baterii zapewni Wam jakieś, jakieś możliwości odsłuchu. Natomiast jeżeli zostawicie je na kilka dni, włożone do etui, gdzieś tam odłożone na bok, okaże się, że ta bateria może się rozładować. Mnie się rozładowała tak dwukrotnie, więc myślę, że coś jest na rzeczy. W ramach zakończenia chciałbym Wam powiedzieć, że te Budsy od realme to jedne ze słuchawek, które no, sprawiły mi troszeczkę problemu, przede wszystkim dlatego, że nie bardzo chciałem się za nie zabierać. Gdzieś tam do mnie trafiły, czekały sobie grzecznie na swoją kolej i ze względu na swoją cenę uznałem, że hmm, na razie nie. Ale to na razie nie było troszkę podejściem niepotrzebnym, bo uważam, że jak za słuchawki poniżej dwustu złotych, to Budsy od realme grają naprawdę sensownie. Jest to brzmienie nieuniwersalne, trzeba to powiedzieć wprost. Jeżeli skupiacie się głównie na muzyce gitarowej, szukajcie dalej. Natomiast jeżeli lubicie muzykę elektroniczną, muzykę popową, muzykę współczesną, przede wszystkim współcześnie zaaranżowaną, no to to jest adres, który może się w waszych uszach, w waszych rękach sprawdzić. Natomiast tutaj trzeba jeszcze dodać, że sytuację może poprawić ten wbudowany korektor. On oczywiście jest, posiada tylko trzy preinstalowane tryby. My nie możemy sobie dostosować gdzieś tam całej linii korektora tak jakbyśmy chcieli, natomiast mamy te trzy podstawowe, czyli neutralny, wzmocnienie sopranu, wzmacnianie basów, mamy dostępne. To jest ok, to pozwala to brzmienie zmodyfikować odczuwalnie, to od razu powiem. Mamy fajną jakość rozmów, mamy niezły czas pracy na baterii, ale uwaga, słuchawki potrafią w najmniej spodziewanym momencie się rozładować i na to uczulam. Mamy całkiem fajną jakość wykonania, te słuchawki się jakoś nie rozklekotały, to ciągle działa z takim fajnym, solidnym oporem, ze sprężynowaniem, jak powinno, jak wtedy, kiedy było nowe. No po prostu to są naprawdę solidne i sensowne y, słuchawki w tej półce cenowej oczywiście. Ja bym je polecił tym osobom, które lubią mieć w uchu komfort. I ten komfort to jest też wypadkowa, zobaczcie, kopułka jest dosyć spora, ale jest bardzo fajnie wyprofilowana. Jest tutaj taki otworek, który może też doprowadzać powietrze i nie mamy uczucia tej zatyczki w uchu. Dla mnie to jest duży plus, zwłaszcza wtedy, kiedy chcę ze słuchawek korzystać dłużej. Do tego słuchawki wyglądają po prostu ładnie, elegancko. To etui może się podobać, ono jest inne. I na pewno może się podobać to, co Wam jeszcze raz pokażę, czyli sposób, w jaki są wykończone. To jest taki fajny, E, uśmieszek w stronę osób, e, które lubią coś eleganckiego mieć gdzieś przy sobie. Dla mnie za te delikatne akcenty też plus. Reasumując, słuchawki, które na papierze niezbyt mają czym skusić, bo Bluetooth pięć dwa, bo podstawowe kodeki, bo nie ma A N C, bo nie ma jakiejś mega rozbudowanej aplikacji, ale w praktyce no, mają czym zaskoczyć pozytywnie, bo to brzmienie jest dosyć energetyczne, dosyć świeże przede wszystkim. Nie ma tutaj tego basowego koca i za to zdecydowany plus. Ogromny plus też za to, że te słuchawki posiadają sterowanie. Sterowanie, w którym znajdziemy też regulację głośności, które możemy dostosować do swoich gustów. W tej klasie cenowej to naprawdę nie jest zbyt częste, za to realme chciałbym pochwalić. E, ogólnie, jeżeli szukacie słuchawek, które nie muszą posiadać e, aktywnej redukcji hałasów otoczenia, które nie muszą mieć jakiegoś mega dopieszczonego brzmienia, e, myślę, że to urządzenie w zupełności Wam wystarczy.